Cały czas podnoszę, mimo że nie podnoszę. Nie wiem, czy ci się...
What? Po prostu ci się tak spakowały ręce.
Widzisz? A, po 5 latach wróciliśmy, Andrzeju, na siłownię, ale dzisiaj zostaniemy tutaj ewidentnie strongmanami, więc jak widzisz, tutaj musisz podnieść pióro, masz i klikasz, bodajże E, i musisz jak <laughs> najbardziej przeciągnąć.
Aha.
Jesteśmy strongmanami i zdobywamy siłę, tak jest.
What?
I tutaj...
Kamilu, straciliśmy wszystkie mięśnie przez te wszystkie lata, kiedy nie logowaliśmy się do siłowni tego.
Właśnie. <laughs> Dokładnie.
<laughs>
I w ogóle, jeżeli masz tutaj już ten piorunek, tą siłę, to możesz zacząć trenować.
O!
Zobacz. Możemy zacząć od <laughs> robienia przysiadów.
Co jest? A! Czekaj, bo ja mam pióra jeszcze przyczepione.
<laughs> Ej, musisz te pióra odnieść.
Wynocha mi stąd.
Masz tam taką metę.
Dobra.
O, zobacz, jak ja Ej, mam 106 siły.
Dobra.
Widzisz, musisz tutaj, o, zebrałeś i patrz.
Poka.
I tutaj teraz idziemy oczywiście wstrzykiwać testosteron i ćwiczyć na siłowni.
<laughs> Co robić? Nie wolno takich rzeczy mówić, Kamilu.
Wstrzykiwać energię oczywiście.
No.
I ogólnie każde ćwiczenie tutaj kosztuje cię energię, więc trzeba jakby wykorzystać tę całą energię.
<laughs> Czekaj, bo jeszcze nie zacząłem ćwiczyć w ogóle.
O, widzisz?
O.
Trzeba zacząć tutaj ćwiczyć.
Raz, dwa, trzy i cztery i pięć i sześć.
Jezu, jaki to jest wielki chłop. Ja myślałem, że to jest jakiś bagry, a to jest jakiś chłop.
Zbierz. Nie, to jest jakiś potężny siłacz.
Tak, ogólnie z tego co widziałem, mamy też kody tutaj twitterowe, więc możesz, tak, więc możesz wpisać
O. Kinder Surprise!
taki kodzik jak 400M.
O.
O, i on, tak jest.
400M?
I on da nam jakiegoś boosta.
Kody.
Nie wiem jakiego, ale jakiegoś da.
400M. Użyj.
Ja sobie
O, dwa razy energia na 15 minut dostaliśmy.
No. Ej, <laughs> zobacz, co możemy chwycić teraz. Chodź tutaj na tę linię.
Gdzie jesteś?
Jestem tutaj, patrz. Patrz, możemy chwycić gumową kaczuchę.
O, siema. To dawaj te gumowe kaczuchy.
<laughs> O nie, przewróciłem się przez tą gumową kaczuchę.
No bo jesteś słabiakiem, zaraz poskaczę ci po głowie.
Ja nie jestem słabiakiem. Ja jestem tutaj...
<laughs>
O nie! <laughs> Jak ja w ogóle szybko ten... Szybko, wolno idę w ogóle.
Ej, nie mogę się ruszyć, za dużo ich wziąłem.
Dobra, mi się udało. Ja musiałem trochę poskakać, ale się udało. Ej, ile...
Nie mogę, Kamilu, ja nie mam siły. Co jest?
Ja ci pomogę. A widzisz? A ze mnie się śmiałeś. A jesteś słabiakiem tutaj.
No.
No, najgorzej na świecie.
Ej, halo, kaczki.
Ja chwycę od ciebie jedną gumową kaczkę.
Upuść przedmiot, upuść. Dobra, może wezmę tyle. Nie, jeszcze za dużo. 3, za dużo. 2 za dużo.
Ojeju.
Ty, jedną mogę przeciągnąć.
O. <laughs>
Tyle mam siły tylko.
Patrz, ja ten, jak skaczę, to się troszeczkę tak przesuwam, ale tak minimalnie, naprawdę giga minimalnie.
Ugh. Okej. Dobra, dobra.
Dobra, udało się.
To weźmy sobie tych kaczek.
<laughs> No nie. Halo.
Dobra, ja też skaczę.
Najgorsze kaczki na świecie. Dobra, udało mi się. Ej, nawet trochę tej energii zyskałem.
O, 3 niosę. 3 niosę.
<laughs> Pomogę ci.
Dobra, jednak 2 chyba. 2 to jest idealnie.
Przepcham je. <laughs> Przepcham je.
<laughs> Dziękuję.
Dobra. Ej.
Dawaj, dawaj, 2.
Myślę, że jak mamy już tyle energii, to możemy zacząć ćwiczyć.
Dobra.
Tutaj są w ogóle jakieś game pass, jakieś boostery, ale to nas nie interesuje. W ogóle myślałem, że są jajka na początku, a to są jakieś boostery.
A jest tu jakieś jajko było, patrz.
Dziwne. Było jajko? Pokaż.
No tu jest gaming coś tam.
A tu jest. A rzeczywiście, the game...
A, to jakiś kod do nich kanału.
A, tutaj jakieś tutaj nielegalne rzeczy.
Dobra, chodźmy zrobić lifting. Rób przysiady.
Tak jest. Będą robione przysiady.
Cyk, cyk.
A to tę siłę daje, dobra.
Tak, siłę daje, a energię nam ten zbija.
A.
W sumie to jest dość fajny symulator.
To wezmę sobie coś większego.
Ja pamiętam te symulatory, w które graliśmy milion lat temu, to były takie gorzej zrobione. Tutaj tak nawet, no, tak postarane jest.
No, spoko jest, nawet fajnie się gra, ulepszony jest ten symulator.
Tak nawet. No. <laughs> I zobacz, co mi się stało z rękoma, widzisz? Ja cały czas podnoszę, mimo że nie podnoszę. Nie wiem, czy ci się...
What? Po prostu ci się tak spakowały ręce.
Widzisz? A, ej, to może teraz kibelek podnosimy.
Nie, ja kaczki podnoszę. Pa, zaraz 4 kaczki naraz. Pyk.
To ja kibelek podnoszę. Zobacz, gościu, normalnie <laughs> kibelek jest podnoszony. Ej, 400 energii za jeden kibelek, opłaca się.
Ja wezmę dużo kaczek. A ja myślę, że kaczki bardziej się opłaca, bo szybciej idą.
Tak myślisz? A ja...
Czekaj, you don't have pet. Są tu pety, Kamilu.
O!
Po prawej stronie masz zwierzęta, teleport, sezon.
Ej! A są, rzeczywiście.
Season pass jest w ogóle. No to gdzieś tu muszą być pety.
Są też... A są, patrz, tutaj są. W tym zielonym.
Sklep petów.
Tak, roll pet. O, dostałem papier toaletowy jako peta.
Dobra.
<laughs> Super.
Ja dostałem gumową kaczkę. Haha.
O, i fajnie. Czekaj, ja tego mojego peta... A mam już go.
Papier toaletowy.
Ej.
Roluję, roluję.
Dobra, też roluję. I znowu <laughs> dostałem papier toaletowy, ale rzadki, co w sumie brzmi dwuznacznie.
A już chyba nie mam energii.
O, i dostałem tą szczotkę do kibla. Fajnie.
A czekaj, ja chcę użyć peta. Czy one dają jakąś te boosta jakiegoś do energii?
Dają, dają.
Zobaczmy. Halo, znikaj, kaczko. Jezu, mi się z 10 pojawiło.
Ale możesz chyba tylko tak, możesz mieć tylko dwa na raz.
No dobra, to wystarczy mi.
<laughs> Jak to wygląda w ogóle?
Nie chcę papieru toaletowego, equip. Kaczkę mam niebieską. O, ta ładna.
O, to brzmi ciekawie. O nie, <laughs> ja za dużo nabrałem.
Ciekawa niebieska kaczka.
Dobra, ej, ta gumowa kaczka jest bez kitu dość ciężka.
Dobra.
Ale ja myślę, że...
Patrz, teraz ja nabiorę. Patrz.
Pa.
O, jednak nie. Dwie toalety, trzy.
Ej, ponad tysiak.
Jedna? Ja jedną dopiero mogę.
Dawaj.
Co, czemu ty możesz więcej?
Ciągnij kibelek, ciągnij kibelek. O, <laughs> zobacz, ja sobie na kibelku u ciebie siedzę.
Czemu?
Fajnie?
A ja już go nie mogę ruszyć przez to, że w niego wszedłeś. Zobacz.
Jestem za gruby, sugerujesz?
Tak. <laughs> Troszeczkę.
No, czekaj, ja go przepchnę.
Dobra, kaczki, tym się zajmę.
Ja myślę, że trzeba trochę poliftingować teraz. Musimy trochę tutaj potrenować.
Mhm.
Ja wracam do treningu. O, w ogóle...
Okej.
<laughs> Przyciągnij piórko nad metą. Dobra, to już wiemy. Czy tutaj... Ej, tutaj są jakieś większe też ciężary. Chyba, tak mi się wydaje.
A one to samo robią, to nie ma różnicy chyba, wiesz?
A, rzeczywiście.
Dobra, ja robię ten, przysiady, o.
Też są jakieś kitle z tego, co widzę.
A ciekawostka, dzisiaj właśnie robiłem przysiady na siłowni.
Uuu, jak było.
Mhm. No było spoko, przysiady robiłem takie i takie.
No i fajnie. A przeciągałeś gumowe kaczki i kibelek?
Różne.
No to ty nie wiesz, co to jest siłownia wtedy.
Nie, nie, bo nie ma miejsca na takie rzeczy.
No ty nie wiesz, ty się nie znasz, tak.
Tak? Dobrze. No to nie wiem, co to jest siłownia.
Dobrze, musisz powiedzieć dla pana trenera, żebyś kibelek przeciągnął. O, zobacz!
<laughs>
Jestem tutaj teraz nasterydowany jaki. Jestem nasterydowanym piesełem.
Jaki jesteś? Wytyfy, nie mów takich rzeczy w ogóle.
<laughs>
<laughs> Co ty w ogóle gadasz?
Normalnie.
Oh my god. Dobra.
Jestem, znaczy się nabustowany, chciałem powiedzieć widzowie.
Pyk. No, nabustowany jesteś po prostu.
O, ciągniesz mnie ten, na kibelku. Halo, halo, mam głowę w tym, <laughs> mam głowę w ulicy.
To ktoś cię inny ciągnie tam.
To nie ty jesteś?
Ja ciągnę 6 kibelków naraz. Nie, to nie ja, pa, ja tutaj biegnę.
No to właśnie ja. Tak, ja byłem w tym kibelku. Tak.
Nie, no niemożliwe, ktoś inny cię ciągnął.
Mi się wydaje, że to ty byłeś. Dobra, jak chcesz, to tak z 4 kibelki. I lecimy.
W ogóle jest dźwięk pierdzenia, jak weźmiesz kibelek, taka ciekawostka.
Tak?
No. Ej, już mam 5K, 7K energii.
No i...
Idę do pracy.
Widzisz? Idź <laughs> do pracy.
Nara. Ej, jak już mnie przypakowało ładnie.
No, widzisz?
Jakim kwadratem jestem teraz?
Pięknym kwadratem jesteś.
<laughs> Dobra, robię pracę. Uwaga, klik, klik, klik.
Idę z tobą.
A, koszt to, patrz, za każdym razem to więcej kosztuje jeden przysiad.
O, widzisz?
Sprytnie jest zrobione. Tak narobisz dużo przysiadów, to już później jeszcze więcej musisz.
No, jakby nie było.
Uwaga, ile masz już tych hantelków na górze?
54 aktualnie.
Dobra, to ja mam więcej, jestem lepszy od ciebie.
A tutaj są jacyś...
Jesteśmy słaby noob, tak nas nazwano.
No... Ale tutaj są jacyś goście, którzy mają po 1K siły. No to tutaj chłop musiał trochę grać.
O!
To jest prawdziwy świrek w siłowni. No.
Dobra, i uwaga, uwaga.
Bra.
Dobra, już mnie nie stać, tak więc patrz, patrz, patrz jaki jestem teraz.
<laughs> Już cię nie stać.
Zobacz, o, o.
O! Ej, wyglądasz prawie tak jak w real life.
Co się z tobą stało?
Ej, czemu nie masz brody w ogóle?
No nie wiem, bo mi zepsuł ten tryb brodę.
Zepsuł ci ten tryb brodę?
<laughs> Ta.
Dobra, chodź przyciągnąć kibelki. Ja myślę, że tutaj trzeba...
Z 20 teraz mogę.
O. Tak, ja biorę ich. Nie wiem. Ej, mogę tylko...
Wziąłem tyle, że się wywaliłem na głowę.
O, ja biorę 6 kibelków i 5 gumowych kaczuk. Zobacz, można?
Ja biorę 6 kibelków, o.
Można. No i fajnie.
To co, idziemy do drugiego świata?
A jest tutaj drugi świat, rzeczywiście.
A nie widziałeś?
<laughs> Nie.
Chwyć, patrz. Ha! Dumpster i musisz go przesunąć, jak masz siłę. O, ja mam, przesunąłem.
A, ja też mam. Ej, ciekawe, nie widziałem tego.
Dobra.
O.
No i chyba do mety trzeba go doprowadzić.
Czekaj.
Tak?
Do startu, czy po prostu go upuścić trzeba?
Sprawdzam.
Nie, go chyba trzeba upuścić, tak.
A, upuścić, upuścić, dobra. Drugi świat, co to będzie?
O.
O!
Co tu jest?
Zobacz, tu jak tu ładnie.
O, <laughs> tutaj to...
Zawody Strongman.
O, tutaj to trochę tych piłek.
Teraz kulę przeciągamy.
Trochę tych piłek tu jest. Piłka kinetyczna. Ej, to nawet...
O, to ciężkie pewnie.
Ej, w sumie...
Medyczna, nie kinetyczna. Gdzie ty czytasz kinetyczna?
Tak? A, kinetyczna, medyczna.
Było napisane piłka medyczna, no taka lekarska, no, co kiedyś się w szkole przechwyci.
<laughs> A, kinetyczna też jest.
Chłop nie umie czytać.
<laughs> Kinetyczna też jest, też się rusza, też tutaj wykonuje ewolucję.
<laughs> Kinetyczna. <laughs>
Dobra, i udało się wykończyć.
Dobra.
To ja myślę, że my się przygotujemy na zawody Strongman i w następnym odcinku wystartujemy w nich.